Widzowie, wam pokażę namiot. Patrzcie, tutaj jest takie jedno przejście, <laughs> którego nie umiem otwierać. No patrzcie, tutaj jest taki haczyk i się bierze, ale go nie umiem zamykać, więc niestety go nie otworzę. I chyba najbardziej chcecie, żebym wam pokazała w środku. Tak to wygląda pięknie. I patrzcie, tutaj włazimy. I tu jest taka potężna sypialnia, strasznie gorąco. I patrzcie. Tutaj jest taki pokoik i tu jest ściana. I patrzcie, też można odsunąć tą ścianę i mogą być dwa pokoje. A jak coś, to też może być tak, że patrzcie, pokażę wam ścianą. Patrzcie, ściana i nie ściana. No dobra, więc my mamy taki namiot. Tutaj będzie tak, że tutaj śpi mój brat, tu śpię ja, tu śpią rodzice. No to pa!